Witaj. Dzisiaj zajrzymy głęboko w energię osoby, o której wciąż myślisz. Co naprawdę dzieje się w jego życiu? Czy to tylko chaos codzienności? Czy może coś znacznie głębszego, emocje, których on sam nie potrafi nazwać? Przeprowadzę cię przez całą historię. Od ukrytych pragnień, przez duchowe blokady, aż po twoją własną siłę, którą on czuje. Nawet jeśli nie potrafi jej dosięgnąć. Ale zanim zaczniemy, jeśli chcesz, by ten kanał dalej istniał i rozwijał się, zostaw proszę łapkę w górę. Dla ciebie to tylko jeden klik, a dla mnie ogromne wsparcie. Możesz też wesprzeć kanał, dołączając do grona wspierających. To właśnie dzięki wam mogę robić to, co robię z serca. Zacznijmy od tej osoby, o której intensywnie myślisz. Czasem czujemy, że między nami a kimś innym jest jakaś niewidzialna nić. Ale dziś karty pokazują coś więcej niż tylko niedokończoną historię. Pokazują człowieka, który sam ze sobą nie może sobie poradzić. Kogoś, kto dźwiga coś, co dawno powinno zostać uzdrowione. I właśnie to, jego emocjonalny ciężar, zaczyna wypływać na powierzchnię. Widzimy go w energii 10 buław. Ta karta zawsze mówi o przeciążeniu, o kimś, kto wszystko bierze na siebie, ale nie potrafi poprosić o pomoc. To ktoś, kto żyje pod naporem własnych decyzji, błędów, lęków i wspomnień. Być może gra silnego, być może nie dopuszcza nikogo zbyt blisko, ale jego wnętrze, uwierz mi, to jeden wielki chaos. Każdy krok boli. Każda decyzja jest odkładana. On sam wie, że nie da już rady, ale jeszcze się nie przyznaje. A potem pojawia się 9 buław, to jakby karty chciały powiedzieć, on się broni. Może przed tobą, może przed sobą samym. Może coś w nim mówi, że nie zasługuje na więcej, że nie może ci zaufać, nawet jeśli to nie ty go zraniłaś. To ten moment, gdy człowiek otacza się murami, które w rzeczywistości mają go chronić przed miłością. Bo paradoksalnie to właśnie miłość go najbardziej przeraża. I tu wchodzi as mieczy, karta prawdy, przebłysk świadomości. Może to są chwile, gdy siada sam w ciszy i coś do niego dociera. Może przegląda wasze wspólne zdjęcia. Może przypomina sobie twoje słowa. Ale, i to bardzo ważne, ta prawda jeszcze nie prowadzi do działania. To nie jest moment decyzji. To dopiero początek pęknięcia skorupy. I wtedy przychodzi 6 buław. Karta zwycięstwa, uznania, ale Nie daj się zwieść pozorom. To może być jego maska. Wizerunek w mediach społecznościowych, który mówi „mam się świetnie”, a pod spodem pustka. To może być jego potrzeba akceptacji od innych, od otoczenia, może nawet od obcych ludzi, która sprawia, że zamiast być z tymi, którzy go kochają, goni za chwilowym uznaniem. On żyje w świecie sprzeczności. Z jednej strony dźwiga coś, co go przygniata. Z drugiej buduje wokół siebie obraz osoby silnej i niezależnej. Ale przecież ty widzisz więcej, prawda? Ty czujesz, że pod tą maską jest ktoś, kto zagubił się już dawno, kto może nawet nie pamięta, jak to było być naprawdę szczerym wobec drugiego człowieka. I teraz najważniejsze pytanie. Czy to wszystko wynika tylko z jego przeszłości, z tego, co sam sobie zrobił? A może ktoś inny miał w tym udział? Czy czujesz, że coś tu nie gra? Że jego decyzje, a raczej ich brak, są zbyt dziwne, zbyt chaotyczne? Że coś lub ktoś wpływa na niego w sposób, którego nie widać gołym okiem? Bo to dopiero początek tej historii. A coś lub ktoś może za chwilę pokazać swoje prawdziwe oblicze. Coś tu ewidentnie nie gra. Im bardziej zaglądamy w jego energię, tym mocniej czuć, że to wszystko nie wynika tylko z jego charakteru czy przeszłości. To nie jest on po prostu taki jest. Nie, karty pokazują, że on może być pod wpływem czegoś, a może nawet kogoś. Na pierwszy plan wychodzi sześć pucharów. Widzimy mężczyznę zapatrzonego w przeszłość. Wraca do wspomnień, idealizuje dawne chwile, ale coś z tym jest nie tak. Te wspomnienia nie są tylko miłe, one jakby trzymały go w miejscu. To może być stara relacja, jakaś znajomość, która od dawna powinna być zakończona, a mimo to coś ją sztucznie podtrzymuje, albo ktoś. Bo czasami to nie pamięć nas trzyma w miejscu, tylko energia, która nie chce nas puścić. I wtedy pojawia się księżyc. To jedna z najmocniejszych kart, jeśli chodzi o iluzję, manipulacje i ukryte wpływy. Ktoś tu może działać za kulisami. To nie musi być kobieta, która dosłownie odprawia rytuały, choć i to się zdarza. To może być energia zazdrości, kontrolowania, spętania. Może ktoś nie chce go puścić wolno. Może ktoś, kto sam nie potrafi odejść, postanowił, że i on nie ruszy się z miejsca. Księżyc zasnuwa mgłą jego świadomość. I choć widzisz, że w nim kiedyś była głębia, teraz patrzysz i widzisz kogoś obcego. Obcego nawet dla samego siebie.
Dalej mamy 8 denarów, kartę pracy, rutyny, mozolnego działania. Ale tu to nie praca go buduje, on działa jak maszyna. Tkwi w codzienności, jakby nie miał celu, jakby wszystko, co robi, było tylko ucieczką od prawdziwego życia. To może być ktoś, kto zaszywa się w pracy, w obowiązkach, żeby nie musieć myśleć, ale też, żeby nie czuć. Bo kiedy zacznie czuć, to pęknie. To może być także rytuał dnia codziennego, w który ktoś go wpędził. Ktoś, kto chce, by funkcjonował jak zaprogramowany, bez serca, bez duszy, bez kontaktu z tobą. I teraz, paradoksalnie, pojawia się dwa puchary. Karta, która w zdrowych czytaniach oznacza połączenie dusz, miłość, wzajemność. Ale tu ona wygląda dziwnie, bo to tak, jakby on kogoś trzymał za rękę, patrząc na nią, a myślał o kimś zupełnie innym. Jakby był w relacji, która nie płynie z jego serca, ale z jakiegoś przymusu. Może tej osobie coś obiecał, może ta osoba stosuje emocjonalne szantaże. A może, i to niewykluczone, wykorzystuje coś więcej niż tylko słowa. Znamy już takie przypadki, piszecie o nich, opowiadacie w prywatnych wiadomościach. Osoby spętane energetycznie, które nie potrafią odejść z relacji, która dawno się wypaliła. Bo coś, jakaś energia, rytuał, klątwa wiąże je mocniej niż zwykłe uczucia. Wiele kobiet czuje to intuicyjnie. Czują, że ich dawny partner nie jest sobą, że coś się w nim zmieniło i nie potrafią tego nazwać, ale czują to do szpiku kości. Czy to on sam wybrał tę stagnację? Czy ktoś go do niej zmusił? Bo przecież w jego oczach kiedyś było światło. Kiedyś umiał czuć. Kiedyś chciał żyć inaczej. I nie chodzi o to, że teraz nie ma już nadziei. Chodzi o to, że został zamknięty w klatce, której nie widzi, ale której ściany czuje każdego dnia. Może właśnie dlatego nie wraca. Może nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że nie może. Ale co, jeśli on naprawdę nie wie, co się z nim dzieje, bo jego wolność została odebrana? Są takie chwile, kiedy nawet w największym hałasie przeszłość potrafi odezwać się szeptem. I ten szept potrafi zaboleć bardziej niż cokolwiek innego. On, ten, o którym myślisz, może na zewnątrz żyć swoim życiem, funkcjonować, wchodzić w nowe relacje, próbować odciąć się od tego, co było. Ale kiedy przychodzi wieczór, kiedy nie trzeba już udawać, wspomnienia wracają. I wracasz w nich ty.
10 pucharów pokazuje tęsknotę za czymś pięknym, czystym, prawdziwym. Za relacją, która może nie była idealna, ale miała w sobie serce. To uczucie, które daje spokój duszy, a nie ekscytację podszytą strachem. On pamięta tę chwilę, może wasze rozmowy, może sposób, w jaki go patrzyłaś, może nawet te zupełnie zwyczajne momenty, które teraz wydają mu się nieosiągalnym luksusem. Bo dziś jest zupełnie gdzie indziej i choć próbuje o tym zapomnieć, nie potrafi. Potem pojawia się sąd ostateczny, potężna karta przebudzenia. Jakby los sam pukał do jego drzwi i pytał, czy już rozumiesz? To moment, kiedy dusza zaczyna wołać o naprawę, o powrót do prawdy, o zamknięcie spraw, które zostały porzucone. Czy on naprawdę zrozumiał, co stracił? Być może. Ale zrozumienie to jedno, odwaga, by działać, to zupełnie coś innego. Widzimy też odwrócone 5 denarów. To bardzo symboliczne, bo normalnie ta karta oznacza biedę, wykluczenie, chłód. Ale odwrócona może mówić o kimś, kto powoli zaczyna się wybudzać z poczucia straty. Może zaczyna dostrzegać, że jednak jest szansa. Może zaczyna pojmować, że jego izolacja nie jest wieczna, że gdzieś tam nadal tli się światło. Może właśnie w tobie i tu wchodzi gwiazda, cudowna, delikatna, duchowa. To karta nadziei, ale nie tej krzykliwej, tylko takiej, która pojawia się w ciszy, kiedy człowiek patrzy w niebo i po prostu wie, że nie wszystko jeszcze stracone. Ta gwiazda to może być twój obraz, który wraca do niego nocą, twoja obecność w jego snach, twoje imię, które nadal nosi w sercu, choć sam przed sobą się do tego nie przyznaje. On nie żyje już tamtym życiem. Tamto zostało zamknięte, zatrzaśnięte. Ale właśnie dlatego tak bardzo do tego wraca. Bo coś w nim wie, że to była prawda, że to było jedyne, co miało sens. I teraz, kiedy wszystko wokół niego trzeszczy, kiedy jego emocjonalny świat pęka w szwach, to właśnie do tej prawdy jego dusza zaczyna się dobijać. Tylko czy wystarczy mu odwagi, by spojrzeć temu w oczy? Bo przecież on sam postawił mur. On sam uciekł, może pod wpływem lęku, może przez to, co ktoś na niego narzucił. Może dlatego, że nie umiał być z kimś, kto kochał go zbyt prawdziwie. A ty? Ty jesteś jak echo, jak cień, który unosi się nad jego wspomnieniami.
Nie mówisz nic, ale jesteś. Pojawiasz się wtedy, gdy próbuje zasnąć, gdy nie może oddychać, gdy patrzy w lustro i nie rozpoznaje siebie. Czy on kiedyś odważy się wrócić do tego, co było prawdziwe? Czy pozostanie więźniem własnych błędów? Czasem człowiek dochodzi do takiego momentu, że nawet patrząc na siebie w lustrze, nie poznaje tej twarzy. Coś się zmieniło, ale nie potrafi powiedzieć co. I właśnie w tej energii widzimy jego wnętrze teraz, rozbite, niespójne, dziwnie puste. Jest w nim napięcie, jest niepokój, ale brakuje słów, by to opisać. Brakuje decyzji, by to przerwać. Bo jak podjąć decyzję, kiedy nawet nie wiadomo, o co chodzi? Mag pojawia się jako symbol świadomości i wpływu, ale tu ta karta nie pokazuje go jako kogoś, kto świadomie tworzy swoje życie. Wręcz przeciwnie. To tak, jakby próbował kreować jakąś wersję siebie, która nie ma już nic wspólnego z prawdą. Gra rolę. Udaje, że panuje nad sytuacją. Może nawet sam siebie przekonuje, że wszystko ma pod kontrolą. Ale pod spodem? Pod spodem już wszystko się rozpada. Dalej mamy siłę, kartę, która zazwyczaj mówi o wytrwałości i pokonywaniu wewnętrznych demonów. Ale w tej historii pokazuje się inaczej. Jakby on próbował za wszelką cenę trzymać się na powierzchni. Jakby codziennie walczył z czymś, czego nikt nie widzi. Z lękiem, ze smutkiem, z niemocą. A przecież nikt mu nie współczuje, bo przecież wygląda jak ktoś, kto sobie radzi. To jeden z tych przypadków, kiedy osoba najbardziej zagubiona potrafi najlepiej udawać, że wszystko jest w porządku. Potem pojawia się siedem mieczy, karta kłamstw, sekretów, manipulacji. I tu narracja staje się jeszcze ciemniejsza, bo może on sam siebie okłamuje. Może udaje przed światem, że wszystko gra, a tak naprawdę nie sypia nocami. Może boi się, że jeśli powie prawdę, wszystko się rozsypie. A może, i to najbardziej niepokojące, ktoś inny okłamuje jego. Ktoś, kto ma nad nim kontrolę, ktoś, kto wpływa na jego decyzje, jego emocje. Bo coraz bardziej widać, że ta ciemność nie jest tylko w nim. Ona go otacza, a on, zamiast się z niej wydostać, zaczął w niej mieszkać. I wtedy wchodzi paź pucharów. Karta delikatna, emocjonalna, czasem wręcz dziecięca. Pokazuje jego głęboką, niemal ukrytą wrażliwość. To może być ten jeden promyk, który w nim został. Tęsknota za miłością, potrzeba bliskości, ale również totalna nieumiejętność, by ją wyrazić. Może ktoś go kiedyś nauczył, że okazywanie uczuć to słabość. A może Ktoś celowo odciął go od własnego serca, bo w jego zachowaniu widać jedno. On czuje, że coś z nim jest nie tak, ale nie wie co. Nie umie tego nazwać, nie umie się w tym odnaleźć. I właśnie w tym miejscu jego historia zaczyna przypominać labirynt. Każda droga prowadzi do ślepego zaułka, każde morze kończy się ciszą. Nawet jeśli czegoś pragnie, to nie wie, jak się do tego zbliżyć, bo nie wie, czy mu wolno, bo nie wie, czy to jeszcze możliwe. I z każdą kolejną próbą coraz bardziej się wycofuje, coraz bardziej zamyka się w sobie. A ty? Ty jesteś jak echo. Może nawet czasem wyczuwa twoją obecność, we śnie, w piosence, w przypadkowym spojrzeniu w okno. Ale nie wie, czy może po to sięgnąć. Nie wie, czy to jest realne, czy już tylko wyobrażenie. A może ktoś skutecznie zadbał o to, żeby już nigdy nie znalazł drogi powrotnej. Bo jeśli naprawdę był na niego rzucony wpływ energetyczny, to jego ciało może funkcjonować, ale dusza może już tylko dryfować. Tylko czy ktoś jeszcze może mu pomóc, skoro sam nie wie, gdzie jest wyjście z labiryntu? Zanim przejdziemy dalej, mam do ciebie jedną prośbę. Jeśli czujesz, że ta historia w jakiś sposób dotyka twojego serca, daj mi znać w komentarzu. Nawet jedno zdanie. Czasem wystarczy napisać „to o mnie”, żeby zaczął się ważny proces. Zobaczysz, że nie jesteś sama. Dotarliśmy do momentu, którego większość ludzi się boi. Ale czasem to właśnie on jest punktem zwrotnym, bo dziś widać go jak na dłoni, mężczyznę, którego dusza jest w rozsypce. Na zewnątrz może jeszcze funkcjonuje, może uśmiecha się, może nawet robi zakupy i odpowiada na wiadomości. Ale w środku nie ma już nic. Jest pusto i ciemno. Wisielec pokazuje, że on już nie idzie naprzód. Zawisł, zatrzymał się w pół kroku między tym, kim był, a tym, kim mógłby być. Ale to nie zatrzymanie z wyboru. To jakby jego umysł i serce same się zablokowały, jakby coś go unieruchomiło, wisi więc pomiędzy, z głową pełną wspomnień i żalu. I chociaż z zewnątrz wygląda, jakby był po prostu zamyślony, w środku przechodzi egzystencjalne trzęsienie ziemi. Dalej pojawia się odwrócone 9 denarów, symbol iluzji niezależności.
Bo może się wydawać, że on ma wszystko pod kontrolą, może udaje, że jego życie to sukces. Ale ta karta odwrócona pokazuje uzależnienie. Może emocjonalne, może finansowe. Może jest w relacji, w której nie ma już nic poza wspólnym mieszkaniem i toksyczną rutyną. A może czuje, że nie zasługuje na nic lepszego, nie czuje się wartościowy. Nie ufa sobie. Nie wierzy, że mógłby być naprawdę szczęśliwy. I wtedy wchodzi odwrócone sześć pucharów. Wspomnienia, które miały być piękne, nagle stają się ciężarem. Przeszłość nie jest już ostoją. Jest jak kotwica. Jak coś, co trzyma go przy dnie. Może ma w głowie twoje słowa, może przypomina sobie momenty, w których był naprawdę szczery i otwarty, ale teraz wydają się one jak sen. Jak coś, co już nie wróci. I właśnie dlatego boli jeszcze mocniej, bo przecież to było prawdziwe, a on to zostawił. Chaos w jego głowie rośnie, słyszy wewnętrzne głosy, jedne mówią, żeby coś zmienił, inne, że nie ma po co, że i tak jest za późno. W tych emocjonalnych labiryntach nie ma mapy, są tylko ściany, które sam postawił. Albo ktoś mu je postawił. Może to były manipulacje, może ktoś przez miesiące, lata wbijał mu do głowy, że to nie ma sensu, że ona nie jest dla niego, że miłość to tylko iluzja. I teraz on już nie wie, co jest prawdą. Sześć mieczy pokazuje chęć ucieczki, ale nie tej zdrowej, świadomej. To raczej chęć wycofania się. Ucieczki od problemów, od własnych myśli. Może się zaszywa. Może nie odbiera telefonów. Może tylko przewija media społecznościowe, szukając czegoś, co pozwoli mu nie czuć. Ale to nie działa, bo ten ból siedzi głęboko i nie zniknie, dopóki nie zostanie nazwany. On nie potrzebuje już kolejnej relacji, kolejnego planu, kolejnego zaczynam od jutra. On potrzebuje prawdy, konfrontacji z samym sobą, bo żadne uczucie, żadna kobieta, żaden sukces nie uzdrowi duszy, która nie chce się sama uleczyć. A ty? Jesteś w jego pamięci. Może jako ta jedyna, może jako ta, którą stracił, może nie mówi tego głośno, może nawet sam sobie tego nie przyznaje, ale ty byłaś światłem, a on dziś żyje w mroku. A może to właśnie moment, w którym musi sięgnąć dna, by coś się zmieniło. Czasem największe dramaty nie rozgrywają się w krzyku i gwałtownych wydarzeniach. Czasem największy dramat to Brak ruchu. I właśnie w tej energii pokazuje się on teraz. Nie ma wybuchów, nie ma przełomu, jest zawieszenie. Jakby stał na rozdrożu i nie wiedział, gdzie pójść, więc nie idzie nigdzie. Rycerz mieczy to energia gwałtowna, szybka, pełna myśli, które pędzą jak burza. Ale on nie działa. On analizuje, przekręca wszystko w głowie. Szuka odpowiedzi, zanim zada pytania. Może pisze do ciebie wiadomość, ale jej nie wysyła. Może budzi się z myślą, że dziś coś zrobi, ale kończy dzień w tym samym miejscu. To jeden z tych momentów, kiedy człowiek jest tak przepełniony emocjami i myślami, że aż je blokuje. Jakby w środku miał huragan, a na zewnątrz ciszę. I wtedy pojawia się trzy denary. Karta współpracy, budowania, ale też uczenia się od innych. I tutaj wyraźnie widać, że jemu brakuje wsparcia. Może nigdy nie miał wokół siebie ludzi, którzy mówiliby: dasz radę. Może całe życie próbował wszystko udźwignąć sam. A teraz, gdy naprawdę potrzebuje drugiego człowieka, nie umie tego powiedzieć, bo przecież silni mężczyźni nie proszą o pomoc, prawda? Tylko że to kłamstwo. A on zaczyna się w nim dusić i znów, po raz drugi w tym rozkładzie, pojawia się mag. Ale teraz widzimy go w zupełnie innym świetle. To nie jest już próba kontroli. To pytanie o to, czy jeszcze coś w nim zostało. Czy jeszcze potrafi wykreować swoje życie od nowa? Czy potrafi zrobić pierwszy krok? Czy jeszcze ma w sobie moc? Bo mag przypomina, że wszystko, czego potrzebujemy, już mamy. Tylko trzeba po to sięgnąć. A on? On stoi z rękami opuszczonymi, jakby zapomniał, że może. I wtedy, jak kontrast, pojawia się kapłan. Karta duchowości, zasad, wartości. To może być jego wewnętrzny konflikt. Rozdźwięk między tym, co czuje, a tym, czego powinien według otoczenia. Może ma wpojone przekonania, które go ograniczają. Może coś, religia, wychowanie, społeczne oczekiwania sprawia, że tłumi w sobie to, co naprawdę czuje. Może został nauczony, że pewne rzeczy się nie robi, do pewnych osób się nie wraca. Związek musi wyglądać tak, a nie inaczej. I teraz nie umie połączyć serca z rozumem. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą pokazują te karty. On Czuje twoją energię, nawet jeśli nie ma kontaktu, nawet jeśli nie wie, co się z tobą dzieje. Twoja siła, twoja obecność są obecne w nim jak echo. Może śni mu się twój głos. Może przypomina sobie moment, w którym spojrzałaś mu prosto w oczy i zobaczył prawdę. Może nie potrafi już żyć tak, jakby cię nigdy nie było. Ale jednocześnie nie wie, jak żyć, jeśli cię nie ma. Ten stan zawieszenia może trwać długo. To nie jest typowy kryzys. To coś głębszego. Duchowa pustka. Wewnętrzne rozdarcie. A każda decyzja, którą odkłada, tylko pogłębia ten stan. I to wszystko prowadzi do jednego pytania. Czy jeszcze dostanie szansę, by naprawdę sięgnąć po to, co kiedyś zostawił? Na końcu tej historii nie ma wybuchu, nie ma wielkiego finału, jest cisza. I w tej ciszy staje się jasne, że to nie jest historia o nim, to już historia o tobie. Bo zobacz, on wciąż błądzi. Odwrócone pięć buław pokazuje, że nawet nie walczy. Nie z otoczeniem, nie z tobą, nie z samym sobą. Poddał się. Może nieświadomie, ale jednak. Wypuścił ster z rąk. Może udaje, że wszystko gra. Może żyje z dnia na dzień, ale w środku? W środku nie zostało wiele. Nie ma już tej pasji, tego zapału, nawet lęku. Jest tylko pustka. A ty? Ty przeszłaś przez to wszystko. Zobaczyłaś prawdę, którą inni by zignorowali. Poczułaś, że on potrzebuje pomocy, ale też wiedziałaś, że nie możesz dać jej kosztem siebie. I dziś jesteś w innym miejscu. Odwrócone dwie buławy to energia niezdecydowania, braku planu, życia bez kierunku. On nie wie, czego chce. Nie wie, dokąd iść. I, co najgorsze, nie robi nic, by to zmienić. A ty? Ty już się z tego wycofałaś, albo dopiero to robisz. Ale proces już się rozpoczął, bo zrozumiałaś, że możesz w tej historii tylko czekać i tylko on może się ruszyć. I wiesz co? Nie musisz tego robić w nieskończoność. Dalej pojawia się odwrócone 8 mieczy. I to bardzo ważny symbol. Ta karta mówi o wyjściu z mentalnego więzienia. I właśnie to zrobiłaś. Może wcześniej czułaś się jak w pułapce. Miłości, nadziei, lęku. Może czekałaś, że on zrozumie, że wróci, że się przebudzi. Ale teraz już nie czekasz z lękiem. Już nie jesteś zamknięta w tej historii. Już nie krążysz w kółko po tych samych pytaniach, bo zaczęłaś wracać do siebie. I na koniec 8 pucharów. Karta odejścia, ale nie ucieczki. To nie jest dramatyczne zamknięcie drzwi.
To ciche, świadome odejście w stronę siebie. Z miłością, z szacunkiem do tej relacji, ale też z jasnym sygnałem: ja już wybrałam siebie. Nie dlatego, że go nie kochasz, ale dlatego, że zrozumiałaś, że nie możesz go uratować, że on sam musi chcieć się odnaleźć, a ty musisz żyć. W tej opowieści to ty jesteś królową Monet. Stabilna, czuła, ale też silna. Masz swoje życie, swoje wartości i wiesz, że nie każdy zasługuje, by w nim zostać. Nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że nie chce się zmienić. A ty nie jesteś już tą samą kobietą, która kiedyś czekała na jego wiadomość, trzymała się nadziei i wierzyła, że może tym razem się uda. Ty już jesteś gdzie indziej i to dobrze, bo jeśli on ma wrócić, to tylko wtedy, gdy wróci jako ktoś inny, gdy naprawdę się przebudzi, gdy będzie gotów stanąć z tobą twarzą w twarz, nie jako ten zagubiony chłopiec, ale jako mężczyzna, który zrozumiał, co stracił i co może odzyskać. Ale jeśli tego nie zrobi, to i tak nie stracisz, bo już jesteś po drugiej stronie, w swojej energii, w swoim świetle, w swojej mocy. To on musi znaleźć siłę, by się podnieść. Ty już jesteś w miejscu, w którym warto zostać.